Halo, halo, witam Was wszystkich skrzynkowiczy, openingowych świrów, et cetera, et cetera. No więc tak, pięć odcinków za nami. Zrobiłem sobie obliczenia, ile znajduje się w waszej skarbonce. No więc w waszej skarbonce aktualnie znajduje się jedynie dwa złote i pięćdziesiąt groszy. Jest to obliczone na podstawie subskrypcji pod odcinkami i na podstawie lajków. No więc tak, subskrypcji było zero, czyli nic nie dodaliście do skarbonki, a lajków było dwadzieścia pięć, czyli dziesięć groszy od lajka, dwa pięćdziesiąt w waszej skarbonce. Drodzy widzowie, pozostało tylko pięć odcinków do wyłonienia zwycięzcy. Tak więc, jeśli chcecie lepszą nagrodę, no to wystarczy zostawić suba, zostawić lajka, no i oczywiście komentarz, bo na podstawie komentarza będzie wyłoniony widz i to będzie na podstawie dowolnego komentarza z dowolnego odcinka z tej serii. Tak więc pamiętajcie o tym. A tymczasem przejdźmy sobie do tego naszego barabana i zobaczymy, co tutaj możemy sobie wykręcić. Kręć. Zobaczymy, co nam baraban da na start. Za doładowanie chyba. Tak, to będzie skrzynka za doładowanie. I skrzynia za doładowanie o dwadzieścia dwa pięćdziesiąt. Ok, taki dostaliśmy prezent na barabanie. Ale przejdźmy do openingu. No więc tak, tu mamy jeszcze nic nie nazbierane, tak widzicie, nie otwarliśmy dzisiaj żadnej skrzyni, ale zaraz ze spokojem to sobie nadrobimy. Polećmy do skrzyni, której jeszcze nie otwieraliśmy. Nasze zestawy. Agenci, Milspec, Restricted, Classified, noże. No tak grubo to może nie. Ale nie otwieraliśmy na przykład skrzyni z Glockami, z Desertami, z U S P kami. Nie wiem, czy jest U S P K. Jest U S P K. dwa pięćdziesiąt. No dobra, to zakręćmy sobie taką skrzynią za dwa pięćdziesiąt od sztuki, czyli dwanaście pięćdziesiąt za pięć skrzynek. Może tutaj coś nam da. trzy, pięć, sześć, osiem. Nie bardzo, nie bardzo. osiem, szesnaście. Jak widzicie, skrzynia cały czas pełna. Nadal nie trafiliśmy tej naszej złotej monetki. O! O! O proszę. No tutaj już jakieś widzę złote rozdanie. Tego U S P K sobie zostawimy i spróbujmy jeszcze raz. Może wyleci jakiś gloczek za stówę czy za ileś. sześć centów, dwa trzynaście, pięć, dwadzieścia cztery, trzy. No powiedzmy, że prawie na zero. Dajmy jeszcze jedną szansę. trzy, cztery i pół, nic. siedem, trzynaście. Dobra, jest zwrot. To jeszcze raz sobie zakręcimy.
U, to już będzie chyba Lipton totalny. Chociaż, chociaż w ostatnim momencie wyszło na lekki plus. To dam jeszcze szansę oczywiście. Ale teraz już chyba zabierze. Czy nie? Teraz już zabrało. Dobra, to U S P K sobie zostawmy w spokoju. Czy są jeszcze jakieś bronie? A U G, Gloki. Zobaczmy, może Gloki nas zaskoczą. U S P K dał najdroższe, ile było? dwadzieścia dolarów. Złota moneta była. siedem sześćdziesiąt, pięć straty. Drugi strzał. Dupa. Miarę. Dupa. Dupa. Miarę. Nadal strata. Trzecia skrzynka. Oj, oj, oj. Tak blisko było. Dwa, cztery, dziewięć. Dobra, trzy skrzynie, trzy straty. Ostatnim. Jak nic nie rzuci, to opuszczamy. I chyba nic nie rzuci. siedem sześćdziesiąt. Nie, opuszczamy. Opuszczamy, opuszczamy. Co tu jeszcze mamy za skrzynki? Różowe. O, albo restricted, zobaczymy. osiemnaście dolarów za otwarcie. Może tutaj coś zaskoczy. Słabo, słabo. W miarę. Słabo, słabo. szesnaście. Dwa dolary w plecy. Chociaż tą złotą monetę gdzieś dajcie. O, bardzo dobrze. Jeden. O, tu słabo. dziesięć. trzydzieści jeden. Dobra. Tu już był proficik. To mi się podoba. Dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć. osiem dolarów w plecy. Tragedia. Ojoj, ojoj. Połowa znowu. Ostatni raz. Jak teraz nic nie da, uciekamy. Dwa na o, trzy. Będzie plus. dwadzieścia dziewięć. Dobra, jedenaście na plus. To jeszcze raz możemy zakręcić. Ale chyba poniosło mnie troszeczkę. pięć, dwanaście. Dobra, strata. Cofnijmy do strony głównej. Ale strona główna chyba nam wybuchła. O, jesteśmy. Tutaj jeszcze są jakieś ciekawe skrzynki. Może tutaj coś upolujemy. NASA. O, taka ładna skrzyneczka. To dla mnie czterdzieści dolarów za otwarcie. No to tak, z dwieście by musiało sypnąć. O, rękawiczki były blisko. No nie.
dwadzieścia jeden, czterdzieści, połowa. pięćdziesiąt procent. Czy teraz będzie lepiej? No, będzie blisko. Jest. pięćdziesiąt trzy. Dobra, jest plusik. Pierwszy min-, minusik, drugi plusik. Ale tu by musiało tak coś solidnego przygrzać. To będzie droższe. czterdzieści cztery. Dobra, jest plus. Może jeszcze coś? O, te rękawiczki tak się czają. O co? O nie, złota moneta. Dobra, dwadzieścia, połowa. Jeszcze raz. Ach, te... O kurde. To takie drogie jest? Jest proficik. A W P blisko. O, akacz. dwadzieścia siedem. trzydzieści osiem, pięćdziesiąt centów straty. No nie wierzę. Dawaj, jakieś glowsy. Coś takiego z górnej półki. Nic? dwadzieścia sześć. Dobra, jeszcze raz. Jak teraz nic, to opuszczamy. I chyba totalnie nic. Ojoj. siedem dolarów czterdziestu. Dobra. Na razie, pani skrzynko. Szukamy jeszcze innej. Alien. Laser. Doge. Nie no, coś takiego. Terminator. Coś takiego nie za taniego, ale też nie za drogiego. Coś takiego pomiędzy. No dobra, to ten Terminator chyba wychodzi, że jest taki pomiędzy. trzydzieści dwa i pół. Może teraz. No. osiemnaście. O, o nie! Kosa. dwadzieścia pięć i pół z trzydziestu dwóch i pół. siedem dolarów w plecy. Tu też chyba plecy będą. Będą plecy. siedemnaście osiemdziesiąt dwa. Połowa. No zaskocz mnie. Dwa. Ojoj. Dramat. Ten digielek jakby chociaż wpadł. piętnaście. Dobra, przyspieszmy to trochę. czternaście. dwadzieścia pięć. No ten Terminator to chyba tylko za zabiera. Tu Fairy. dwa czterdzieści dwa. No zobaczcie. Ani jedna jeszcze nie wyszła na plus z Terminatora. O, osiemdziesiąt sześć. Jednak coś tam wyszło na plus. trzynaście.
czterdzieści siedem. trzydzieści dwa. Może ona po prostu potrzebowała się trochę rozbujać. dwadzieścia dwa. dziewięć. To już tragedia. trzydzieści siedem jest plus. Elite jest plus. szesnaście połowa. dwadzieścia dwa połowa. dwadzieścia połowa i ostatni raz. dwadzieścia jeden. Dobra. Nie chcę oddać, to nie chcę oddać. Idźmy sobie na inną skrzyneczkę. Alien. dwanaście dolarów za otwarcie. dwadzieścia osiem dolarów z sześćdziesięciu pięciu. czterdzieści cztery z sześćdziesięciu pięciu. sześćdziesiąt pięć z sześćdziesięciu pięciu. O! To jest bardzo dobry traf. A W P. Jeszcze raz. siedemdziesiąt pięć. Dobra. I wiecie co? Otwórzmy sobie jeszcze tu, żeby podkręcić nasz balans. osiemnaście centów. Też słabo. pięćdziesiąt siedem centów. Tu też słabo. Dolar czterdzieści trzy. A taką kosę trafić w takiej skrzynce na przykład? Szanse pewnie zerowe, ale może komuś kiedyś się udało. pięć trzydzieści dziewięć. No słabo dzisiaj dają te darmowe skrzynki. dziesięć. No i teraz kosa albo rękawiczki. Aj, hiperbestia była. trzynaście dolarów. Ile mamy? trzysta czterdzieści. I wiecie co? I my teraz sobie otworzymy taką skrzyneczkę partnerską. Tylko jaką? Dobre pytanie. Otworzymy sobie skrzyneczkę z Zinchenko. Zobaczymy. Może tutaj coś nam niesamowitego wybuchnie. No, leć karambit. Ajajaj. Ale jest proficik. Dobra, Zinchenko oddał. Spróbujmy jeszcze inną. Co tu może być jeszcze? Ludze. Zobaczmy Ludze. Czy on też nas nakarmi dobrym dropem? No, Case Hardened jakby był. dwadzieścia jeden. Oj, oj, sto dziesięć dolarów zabrało. To jego sobie odpuszczamy. Zobaczmy Jason R. Czy on nas nakarmi? Czy raczej zabierze? No te glowsy, glowsy. O, dwadzieścia cztery. Też zabrał i to kosmicznie. Co tu jeszcze będzie? Imogen. Zobaczmy Imogena.
Golden Coil to też będzie słabo, bardzo słabo. siedemdziesiąt trzy. I ostatnią skrzyneczkę sobie upolujmy. Hyman. Niech będzie Hyman. Zobaczymy. Ostatnia nadzieja. O, jest Akacz. Czy on będzie drogi? siedemdziesiąt cztery. No i została nam stówka. To tą stówkę sobie przekręcimy w tych smoczkach. trzydzieści dwa za otwarcie. dwadzieścia dziewięć. Dużej straty nie ma. dwadzieścia siedem. Jedziemy dalej. Oj, oj, oj. Dycha. dziewiętnaście. dwadzieścia trzy. dwadzieścia pięć. szesnaście. Ostatnie chyba. dwadzieścia pięć. To nam jeszcze starczy. dwadzieścia dwa, trzy. trzynaście. dwa. trzy dolary. Starczy jeszcze na jedną. O, i tu ładnie chyba poleci. szesnaście. To jeszcze dwie. siedemnaście. To jeszcze trzy. trzydzieści jeden. To jeszcze pięć. siedemnaście. Ale dlaczego mi nie chce tej złotej monety nigdzie sypnąć? No ja bym bardzo chciał tą złotą monetę w końcu. Zoba- o! dwadzieścia dwa dolarki. trzynaście. Ale podpuszcza ta skrzynka, podpuszcza. cztery i już nam nie starczy. Neon trzy dwadzieścia pięć. Westland Rebel. Pięknie. sześć pięćdziesiąt. pięć. Jedna. Amber Fade, coś warte, nic nie warte. I ostatnia. Angry Mob. To jeszcze na dwie starczy. Ale trolują te skrzynki. Naprawdę trolują. Złoty dziewięćdziesiąt osiem, to jeszcze to możemy sobie strzelić. Asimov, coś warte jest. I nagle bach, rękawiczka. Nie no, w cuda to raczej nie wierzę, wiecie. Dobra, jesteśmy wyzerowani. I drodzy widzowie, przypominam wam, ten odcinek, jak i pozostałe z tej serii biorą udział w losowaniu broni. Każdy like dziesięć groszy do waszej skarbonki, każdy sub dziesięć groszy do waszej skarbonki i po dziesiątym odcinku odbędzie się losowanie gracza, który zgarnie całą pulę. A tymczasem dziękuję wam bardzo serdecznie za obejrzenie tego materiału i żegnam się, Muszkinn.